Dlaczego nie fotografuję na automatycznym balansie bieli? Tutaj wiele osób pewnie będzie zaskoczonych, ale robię to z tego powodu, żeby mieć łatwiejszą obróbkę i to mimo, że fotografuję w rawach, bo chodzi o to, że jeśli będziemy ten balans bieli ustawiać precyzyjnie lub blisko temu idealnemu, temu dobremu, no to w tym przypadku potem nasza edycja też będzie szybciej szła, bo potem na plikach RAW też ten balans bieli jest przenoszony. Oczywiście lekkie korekty się zdarzają, ale nie są one tak drastyczne jak w przypadku, kiedy używamy automatycznego balansu bieli, więc jeśli fotografuję ze światłem naturalnym, no to w tym przypadku zazwyczaj ustawiam słoneczko lub chmurkę, bo wiem, że tutaj zależy mi na tych takich cieplejszych barwach, w miarę naturalnych. W przypadku, kiedy fotografuję w świetle mieszanym, tutaj czasem potrafię zaufać temu automatycznemu, ale też miejmy kontrolę. Większość aparatów daje nam możliwość ustawienia, czy ten balans bieli automatyczny ma być bardziej w kierunku bieli, czy bardziej jednak dawać takie cieplejsze kolory. Więc warto o tym pamiętać też ustawiając swój balans bieli i też możemy wprowadzić na stałe korektę balansu bieli. W przypadku, kiedy na przykład wiemy, że nasz aparat ma tendencję, że idzie na przykład w stronę zieleni albo w stronę magenty, to możemy na stałe skorygować nawet automatyczny balans bieli, czy też te na sztywno programy, ale w sytuacji, kiedy mam czas, to oczywiście ustawiam tutaj bardzo precyzyjnie i na przykład jeśli jestem w takim mocnym cieniu, no to wtedy nawet ten domek z takim cieniem to jest za mało. Ustawiam na przykład około 9000 kelwinów, bo ja lubię jednak te cieplejsze barwy, ale ważne jest to, żeby ustawiać pod nasz gust, tylko chodzi o to, żeby jednak ten balans bieli był na tyle precyzyjny, żeby potem ta obróbka szła dużo szybciej, bo te informacje w RAW-ie też są zapisywane. Oczywiście ten balans bieli możemy sobie skorygować mocno, ale wtedy będzie to szło szybciej i zostanie nam tylko poprawienie troszkę ekspozycji, ewentualnie cienie światła, czy tam jakąś maskę, ale balans bieli jest tutaj bardzo istotny do tego, aby zdjęcie już prosto z aparatu wyglądało bardzo dobrze. Daj znać w komentarzu, jaki ty masz sposób na balans bieli, a w bio ewentualnie w opisie znajdziesz link do moich darmowych materiałów, gdzie możesz pobrać na przykład pliki RAW z różnych aparatów, czy też darmowy kwestionariusz ślubny, który możesz wysyłać do swoich par młodych.